Dneska sme na Lemkonaliach i budeme zaraz звідувати Лемків, молодых студентів, што будут робити, чым ся займуют i e, jak się możут прислужити dla lemkiwskiej gromady, dla Lemkowyny. Zaraz posłuchamy. Petre, што dneska robimy tu we Wrocławiu? Што ty masz za transparent? Tu jak lemkonalia, што to znaczy?
No to mogli podjacy dziewczat, e, Juhasce i Litce, że to zrobili. A no, wzięliśmy, zabraliśmy się heł, żeby młody ludzie mali możliwość Lemky słyszać się w ogóle na takich większych imprezach, ale też we własnym gronie, to dumam, że Juwenalia są to, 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 żeby e, była pro to szansa. Inicjator był Tomek Szkarłowski i tak. Joho już teper nie we Wrocławiu, ale dumam, że fajna dumka, że kontynuować to.
Ale dumam, że Tomek jeszcze do nas dojechał na wieczór.
To, też tak dumam, też tak dumam, że Tomek dojechał i dla niego ma specjalny dneska prezent, nie?
I што, што w ramach Lemkonaliów dneska? E, przyszli ste teper na pochit, wszystkie jak sud poprebrali?
No, dumka była, żeby prebrać się za piratów. No ja prawie się prebrał za piratów, widzę husku. A w planach jeszcze, co mamy do zrobienia, jest na grill, na pewno. A powoli rozpoczynamy za to, tu, to tu imprezu Lemkonalia i mam nadzieję, że po prostu za rok już zrobimy jeszcze bardziej e, wekszocho, że będą kilka dodatkowych imprez, też jakieś występy, no ale to jeszcze wszystko wyjdzie w czasie, nie?
Ale to dobre, to znaczy, że plany sud i że chcecie to tu, to tu inicjatywę rozwijać, żeby ona była oficjalną imprezą.
Tak, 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 tak.
Што studiujesz?
Transport.
E, a to kim budesz, jak dorosnesz?
Ciężarówką. <laughs>
I što budesz robił? Jak się możesz przysłużyć dla Lemki?
Budu woził kropku z, zo Słowacji.
Bez granicu tego? Tak nielegalnie?
Nie mogę, ja nie, ja nie jestem wywiadowy chłopak.
Bez, bez komentarza.
A wczyliście się już e, na studiach, jak e, postały ty prawdy u Lemkiwsku chyżu?
Jeszcze nie, bo dopiero pierwszy rok, ale dumam, że tak na drugim to już powinno być.
A jak się liczysz na uczelni, to budesz tak e, zaniatia prowadził na pewno.
No na pewno, na pewno.
Przepraszam, przepraszam. E, Paulina, e, što studiujesz?
Farmacju.
Dobry, a što budesz robiła, jak dorosnesz?
Budu prodała w apteci.
A jak się...
Rutina Skorbin.
Rutina Skorbin. A jak się... Ym, jak się możesz przysłużyć dla Lemki?
No, z moją wiedzą może robić eter.
Aplauz, aplauz, proszę!
Dobra, Kamila już wybrała swój lepszy profil.
Tak, już, jestem gotowa.
Dobry, Kamilo, powiedz nam, czym się zajmujesz na sztoden?
E, ja studiuję dietetyku na Uniwersytecie Medycznym we Wrocławiu. E, tak jak Paulina, to jest to ta sama uczelnia.
Yy, dobry, i czego się tam wczyte na tej dietetyce?
E, my się wczymy toho, jak liczyty ludy, ale nie likami i na jakimiś ekstra sposobami, tylko po prostu jedzenią. I skupiamy się na tym, jak, jakie jedzenia, w jakich proporcjach dawaty, żeby lepsze funkcjonował nasz organizm i też zapobiegać chorobom.
E, a to dla Lemkiów też może, można jakąś specjalną dietę opracować?
<laughs> No na pewno, aczkolwiek nie znam, czy Lemkę były szczęśliwe, jak im wytnu z jadłospisu kropku. No ale wszystko da się zrobić.
Dobra, Lidka, ho, polechał. Co masz za koszelku?
Hmm, lemkiwsku.
Ale to soroczka lemkiwska?
Prawi, prawi, prawi.
Tak? A to ty pirackie um, chusty, to, to co, czym się zajmuje te hrabity ludy na sztoden?
Słuchajcie, u nas w Beskidach nie ma morza, to musimy sobie radyty i pływaty riką. No i że, że jesteś, mamy łódku, to to grabimy sobie lemkiwskie chyży.
Lemkiwskie chyży to tak swoje hrabity.
No słuchajcie, oni nas, my ich, to, tak, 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 to, tak to działa, no.
A to tak po sąsiedzkie się wymieniate doświadczeniom.
Razem śpiewamy, potem gulamy, a potem no, żegnamy się i krademy też to, co, co tam dadzą.
A po...
Złady i tak dalej.
A potem co do kieszeni wpada, to już wasze.
No, no to chodzi właśnie w tej, w tej koncepcji.
No to jest z tego, z gry o tron to takie.
No to kilku znam.
Ale tak to ja nie znam. Czekaj, do gruboho trochę. Gruby, jak mi się nazywać?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jak mi się nazywać?
Jak mi się nazywa?
Eee, Stark. Brandon Stark.
Tak. Ned Stark. Ned Stark?
Tisz.
Przed nami Juchaska Piratka. E, Juchasko, powiedz nam, e, czym się zajmujesz?
Tak studiuję po kuściok.
A po kuściok, a tak krym studiowania, to tak po kuściok czego jeszcze?
A to tu, to tam, ryżni.
A powiedz mi...
Po świecie jeżdżę.
A powiedz mi, e, e, grabiżą się zajmujesz, że tak z tym haką tak chodzisz, straszysz ludy?
Zdarjać się, ale lem w nocy, żeby ludzie nie widzieli.
A co się ty w oko stało?
Bo ja wam powiem, jaki to jest myk, bo to jest grubsza sprawa z tym, bo jak schodził w nocy pid pokład, to, nie, to nic nie widział, a jak się zamienił to to, to wtedy wszystko widział, bo oko jest przyzwyczajone do, do ciemności.
A, to tak sprytnie. A czemu się nie perebrała za piratku?
No, Lidia, tłumacz się tutaj, tutaj wszystkim do kamery.
Ona ma trupią czaszkę, bo inny żyje już.
Ona jest w żałobie.
Tak, pełna żałoba.
No dobra, a sto, co studiujecie?
Studiujemy, no, ja elektroniku, także nie za dużo mam związanego. Wprowadzam do naszego statku nowy taki ricz elektroniczny, takie ciekawostki. Nie?
Motorówki, takie, takie sprawy.
No, informatyka.
No to
Inżynieria środowiska, taki paradny kierunek.
Paradny? Czemu taki paradny?
Bo nazwa nic się nie ma do tego, co studiuję.
Aha, to może nam zdradzisz tajemnicę, што takiego się wczyta na tym kierunku?
Jak budete kolesi si chcieli kibel zaprojektować, to ja wam to to zrobię.
Aha, ale taki kibel taki na seli, rozumiem?
Nie, takie rury do kibla.
Aha, ja dumam, ja dumam, że a jakbym chciała sobie zaprojektować taki na seli, znasz, taki, e, taki wychodok.
Generalnie e, bardziej to trzeba konstrukcyjnie w to dohornąć, ale damy radę. Najwyżej się rozterkota, ale bude.
A powiedz nam, y, co studiujesz?
Komunikację wizerunkową.
Ojojoj, to tak zvuczy poważnie, a co tam się wczysz na tej komunikacji? Ale uważaj, żebyś sobie haką krzywdy nie zrobiła.
Dumam, znasz? To jest taki y, mudry tot, mudry objaw. E, no właśnie sama nie znam do końca, co ja tam robię.
To ja sam im studiował różne kierunki, różne rzeczy i ja
Mało, mało brakowało, a byłby z pierwszym Lemką w kosmosie.
Mało brakowało. Już mają wybór, czy robić <laughs> doktorant w Japonii, czy w Niemczech, albo wernuty do Polski i robić heł, ale zdecydowałem się wertaty.
A, ciachnę cię na pewno na Lemkołynu i tam dakoli wernesz.
No, tak, dumam, sud plany, sud plany, nie? Ale to jeszcze kilka roków.
Dobra, Lidziu, a ty?
Um, agrobiznes.
Agrobiznes, a bo ty masz swoją gazdiłku w chorach.
O tak, pełno korą.
I co, i biznes z toho bude?
No, no pełno.
Korowiany.
Korowiany.
Ja studiuję finanse i rachunkowość.
Księgowa, jak to się lubi.
Jak księgowa nie, ale no... Ja zariadzam w tym związku jednak, tak. To, Kurczę, no łupamy, kurczę, aż to.
Czym?
A odkal wasze didołe?
Siema! O, z Bilanky, Florynky i z e, Klemkiłky.
Bilanka, Bogusza, Ropycia i Macyna.
A jak to się stało, że, jesteś sta- że ste zostali piratami w zasadzie?
Nie znam, tak było na głosowaniu.
To był moment.
Y, to tak na skoro źwidamy, y, jaku byś proponowała dietu y, w sezonie watrianym?
Oj, w sezonie watrianym, no to kuściok ciężko. Ja proponuję takie, takie podejście, że wszystko jest dla ludzi, ale w mniejszych ilościach.
Jak możesz się z tym swoim znaniem dla Lemkił przysłużyć?
Hmm. Dobre źwidania. Może wypromować wizerunek Lemki w świcie.
O, właśnie, to jest bardzo dobre. A masz na to to jakieś sudumku?
Mam, ale to jeszcze w powijakach, także na razie wam się nie przyznam, ale niedługo się doznate.
Dobra, to żdemy na efekty twojej pracy dla Lemki.
Ahoj!
Bo w chorach moria neje, to ste si chcieli same sprawy.
Tak.
Ale to jak neje moria, to po czym pływacie?
Po chorach.
No dobra, a y, што можете зробити для Лемковины, як ся прислужити?
Я думам тым, że ширити нашу лемківску культуру, że śpiewaty piśni, że znati, kurczę, teksty, że спіткати ся razem.
Nawczyty następne pokolenia, jak to jest, żebyśmy dalsze chodzili na watry, zestrzeli wszystkie razem.
Думам, że to jest tot skarb, który najbільше nam, nam, nam zasłużył się.
I za to ste hneska na Lemkonalia przyszli.
Dokładnie.
Tak.
Y, I a budete hneska śpiłaty lemkiwskie śpiwanki?
Jak Bóg da. Gitary lem nie mam, ale postaram się płuca jak najbliżej wykorzystać.
Думам, że dasz to takogo bude. Po tym pidweczer, jak już się rozkruci sytuacja, to dasz to będziemy.
To што, zapraszamy wieczorem na grilla, tak?
Tak, dokładnie.
Dokładnie. piętnasta godzina Wały we Wrocławiu. Zapraszamy wszystkich Lemków.
Dobry, dziękuję. <laughs> Chyba że chcete jeszcze dać to dodaty. Pozdrowyty, chcete kohosy pozdrowyty?
Mamu i tatu. I pozdrawiam babciu.
Mama, tata, babcia, dziadek, pradziadek i ujcia.
I wujcio Tomcio. Wujcia.
Ой, у полі нивка, росне стебелівка, там дівчина житко жала, сама чорнобривка. Там дівчина житко жала, сама чорнобривка. Ой, у полі нивка, ой, у полі нивка, ой, у полі нивка, ой. Ой, у полі нивка, ой, у полі нивка, ой, у полі нивка, ой. Жала она, жала, стала спочивати, ішов козак дорогою, мусив шапку зняти. Ішов козак дорогою, мусив шапку зняти. Ой, у полі нивка, ой, у полі нивка, ой, у полі нивка, ой. Ой, у полі нивка, ой, у полі нивка, ой, у полі нивка, ой.